Już wam mówię, co i gdzie warto obejrzeć. Napiszcie w komentarzach, co wy polecacie. W Netflix Druga Furioza rozwala system. Jest w niej trochę brutalności i szczerości Vegi, z tą różnicą, że Furioza jest mega dobra. A wiecie, co mnie przeraża? Dokument Idealna Sąsiadka. Nie zdradzę wam, co się dzieje i oglądacie na własne ryzyko. A jeśli kochacie Włochy, to już w środę ich mroczna strona, bo wychodzi miniserial Potwór z Florencji. W H B O Max obejrzycie Krzesła, czyli zabawną parodię thrillerów spiskowych. Od samego początku brzmi absurdalnie, ale wciąga. A poza tym ruszyła Odwilż z trzecim sezonem. Tym razem chodzi o przemyt substancji odurzających. A jeśli jeszcze nie sprawdziliście, to
Kobiety w żakietach z poduchami.
czekają. Meksykańska produkcja o bogatej marionecie i hodowli świnek morskich. CUDO! W SkyShowtime fajny walentynkowy horror twórców Święta Dziękczynienia, Heart Eyes. Już o tym mówiliśmy, ale niestety w kinach tego nie grali, więc obejrzyjcie sobie w domu. Na Apple T V wleciała Ostatnia rubież, w której samolot pełen więźniów rozbija się na Alasce i małe miasteczko musi radzić sobie z nagłym wzrostem przestępczości. Oprócz tego dla fanów klimatów szpiegowskich Kulawe konie piąty sezon, a jeśli lubicie kulisy telewizji, to Morning Show z sezonem czwartym. W Canal Plus jest już dostępny cały drugi sezon Minuty Ciszy. Dla mnie ten serial pomimo trudnego tematu odchodzenia jest w jakimś stopniu kojący. Ale i tak najbardziej czekam na czternastego listopada i piąty sezon The Office Polska. Trzy odcinki już widziałem i ostatnio śmiałem się tak na czwartym sezonie.